Dzień dobry, nazywam się Bartek i zapraszam, żeby pozwiedzać moją szkołę. Chodzę do polskiej szkoły imienia Niedźwiedzia Wojtka, bohatera spod Monte Cassino. Lubię chodzić do polskiej szkoły, żeby się uczyć o moim języku, historii i ważnych wydarzeń. A oto moja klasa.
Dzień dobry, mam na imię Sylwia. Moich dwóch synów chodzą do polskiej szkoły imienia Niedźwiedzia Wojtka w Livingston od kilku lat. Uważam, że polska szkoła to są naprawdę ogromne możliwości. To nie tylko nauka języka polskiego, ale również historii i geografii Polski. To możliwość poznawania przez nasze dzieci polskiej kultury i naszych pięknych polskich tradycji, a także poczucie przynależności do wspólnoty, gdzie dzieci mogą rozszerzać swoją tożsamość kulturową, narodową, a także poznawać swoje korzenie. Ważnym aspektem jest też możliwość na całkowitą dwujęzyczność, a dwujęzyczność to otwarte drzwi na lepszą karierę zawodową w przyszłości dla naszych dzieci. Także naprawdę polska szkoła to są same plusy. Dziękuję.
Nazywam się Izabela, jestem nauczycielem polonijnym od 2010 roku. Najbardziej w mojej pracy motywują mnie sukcesy moich uczniów, nie tylko na szczeblu międzynarodowym, ale również na szczeblu klasowym, kiedy uczeń jest gotowy przeczytać czytankę w języku polskim na głos przed całą klasą.
Szkoła Bez granic!